My zgodnie z wcześniejszymi deklaracjami jesteśmy przygotowani i dalej deklarujemy chęć niesienia pomocy wszystkim naszym pacjentom, którzy wymagają natychmiastowej pomocy w zagrożeniu zdrowia i życia. Natomiast jak będzie wyglądało to, w jakiej formie od pierwszego grudnia, to wszystko zależy od postępowania dyrektora i od postępowania decyzji marszałka. Nie deklarowaliśmy nigdy formy nawiązania nowej formy pracy, ani również podpisywania wolontariatu w sposób formalny, ani również innych rozwiązań typu kontrakty całościowe. W związku z tym, że dochodzi do e, interpretacji do, dowolnej przez pana dyrektora tego, co my oświadczamy publicznie, przez e, interpretację prawną, a stanowiska prawników są różne, to pan dyrektor prawdopodobnie dąży do tego, żeby to się znalazło w sądzie pracy, co odwlecze wszystko w nieskończoność. A ani pacjenci, ani społeczeństwo, ani pracownicy tego szpitala nie chcą żadnego odwleczenia rozstrzygnięcia końcowego. My jesteśmy gotowi, deklarowaliśmy to wielokrotnie, być wszyscy w tym samym składzie i pracować w tym samym miejscu, pracować, jeżeli nastąpi zmiana na funkcji dyrektora, bo to nie chodzi o Mariusza Kocuja, to chodzi o sposób zarządzania.